NUTRIDOME. Body and Spirit.
Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie ponownie w poniedziałkowy poranek. I dzisiaj znowu pomówimy o promocjach, które są dostępne w naszym sklepie NUTRIDOME. Ja już sobie tutaj wszystko uruchomię. Jesteśmy na YouTubie, na Instagramie i na Facebooku, także <laughs> musicie dać mi czas, żebym wszystko tutaj sprawnie po prostu ogarnęła. Jesteśmy już na Instagramie, witam Was. Hej, i już sobie uruchomię Instagram. Słuchajcie, w międzyczasie, w międzyczasie mam dla Was fajną niespodziankę. Od dzisiaj nasz sklep w Galerii w Słonecznej w Radomiu będzie otwarty od godziny dwunastej, także śmiało możemy sobie zrobić zakupy, bez żadnych obaw, że nam się po prostu to nie uda. Od godzinki dwunastej dzisiaj. Od dzisiaj. Już patrzę, słuchajcie, żebym wszystko widziała. Dobra, jest już nas coraz więcej. Cześć, cześć Barbara. Hej, miło mi, że tak fajnie dołączacie tyle osób.
Dobra, słuchajcie, zaczniemy. Ponownie Wam przypomnę o tych nasz dwóch, naszych dwóch grupach na Facebooku, czyli NUTRIDOME Kosmetyczne Wsparcie, NUTRIDOME Promocje. Tam na bieżąco możecie opowiadać, dawać swoje opinie, pytać, wszystko, na wszystko tak naprawdę znajdziecie tam odpowiedź i możemy sobie wzajemnie pomagać, czyli wymieniać się opiniami na temat produktów marki NUTRIDOME. Od czego zacznę? Słuchajcie, fajna opcja, znana Wam. Czekajcie, muszę sobie tutaj jeszcze wszystko poodświeżać. Cześć Agatko, witam Cię, Agata Rudnik. Słuchajcie, przewinę sobie tylko, sprawdzę. Jak będziecie mieli jakieś pytania i ja przeoczę to pytanie, bardzo proszę, ponówcie je, yy, napiszcie je ponownie, żebym była, żebym po prostu je dostrzegła, bo patrzę tu, tu i tu, ale staram się to wszystko ogarniać. Dobrze, słuchajcie, do dzieła. Co mamy fajnego w dzisiejszej, w dzisiej, w dzisiejszej promocji? Minus trzydzieści procent Rilash, odżywka do rzęs. Myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób znają, wie, jaki ona daje efekt. To jest tak naprawdę kuracja trzydziestodniowa. Codziennie wieczorem na oczyszczoną skórę twarzy, oczu. Taki już porządny demakijaż musi być, żadnych resztek jakiegoś tuszu do rzęs, eyelinera. Kładziemy sobie, smarujemy tą odżywkę na linii rzęs. trzydzieści dni te rzęsy naprawdę staną się dłuższe, gęstsze i zobaczycie poprawę, która utrzyma nam się na dłuższy czas, ale musimy pamiętać o jednej. W Lublinie nie, niestety nie mamy w Lublinie sklepu, jest sklep w Radomiu i będzie on otwarty dzisiaj od godziny dwunastej. W Radomiu będzie otwarty, jest jeszcze w Warszawie, ale w Radomiu będzie otwarty od dzisiaj. Słuchajcie, wracamy do odżywki. Aplikujemy raz dziennie, przed spaniem rzęski stają się, czy można używać jej w ciąży? To jest tak naprawdę kosmetyk przetestowany, natomiast nie jest zalecany kobietom karmiącym czy w ciąży. Także lepiej to odpuścić, urodzimy dzidziusia i wtedy zaczynamy z odżywką. E, trzydzieści dni używamy. Dziewczyny, muszę Wam powiedzieć o czymś bardzo ważnym. Jeżeli kończymy kurację tą odżywką, musimy pamiętać o tym, żeby utrzymać te efekty dwa, trzy razy w tygodniu minimum, posmarować tak samo tą linię rzęsek. Ja Wam pokażę. To jest taki aplikator jak eyeliner. Wszyscy widzą? Widzimy. O, wezmę tu troszeczkę wyżej. Demakijaż, kremik nałożony, smarujemy linię rzęsek, kładziemy się spać. trzydzieści dni, naprawdę zobaczycie efekty. Moim zdaniem efekty można zobaczyć już po regularnym stosowaniu. Po dziesięciu czternastu dniach już naprawdę widać, że te rzęski nam rosną i stają się gęściejsze. I oczywiście nie używamy tego, słuchajcie, jak mamy sztuczne rzęski, tak? Czyli jeżeli rzęsy są przedłużone, to odstawiamy to, robimy sobie tą kurację, jak zdejmujemy rzęski, smarujemy codziennie, one naprawdę nam się odbudują. Także mamy to.
Słuchajcie, i mamy jeszcze e, balsam. To jest balsam do ciała z takimi drobinkami, marka NUTRIDOME. Jest tutaj olej migdałowy i makadamia, czyli skóra nawilżona, skóra ujędrniona i drobinki Wam pokażę. Czekajcie, o, fajny jest aplikator właśnie, bo możemy wstrząsnąć i nie odkręcimy tego, nie wyleje nam się od razu na ciało. Mamy klika, biorę minimalną ilość. Co jest fajnego, słuchajcie, jeszcze w tym balsamie? Pani Magdaleno, tutaj Pani Magdalena pisze komentarz odnośnie gratisu, który w... nie było, nie było. To powiem szczerze, że dziewczyny z supportu na pewno jakoś zaradzą na to i to wszystko się wyjaśni. Na pewno nie pozostawimy komentarzu, komentarza <laughs> bez odpowiedzi. Także proszę się nie martwić, na pewno coś tutaj, coś tutaj będzie zaradzone i wyjaśnione. Słuchajcie, ja już nałożyłam ten balsam na łapkę. Pokażę Wam do kamery. Czuć nawet, że to jest takie oleiste. Same widziałyście, że to nie jest biały balsam, tak? Tylko to jest na bazie tych y, olei. On delikatnie rozświetla skórę. Nie ma tego efektu brokatu. O, on by pięknie wyglądał, słuchajcie, do dekoltu. Dekolt i na to jeszcze jakiś rozświetlacz by było, by był super efekt. Ja sobie to zdejmę. Słuchajcie, mm, zła, a chociaż nie, niech on mi tutaj pracuje. Zobaczymy, jak się zachowa po naszej rozmowie. Nawet go rozsmaruję bardziej. Dobrze, czyli mamy odżywkę, mamy balsam rozświetlający z klikiem, fajna aplikacja, nie wylewa się, na bazie olej. No i teraz słuchajcie, kolejna sprawa. Jest dużo suplementów. Każdy wie, co to są suplementy. Są to gdzieś dodatkowe witaminy wspomagające nasz organizm. Nie jest to tak naprawdę, nie zastąpi nam to jedzenia, bo oczywiście jeść musimy. Są to produkty, które wspomagają pracę naszego organizmu. Ja starałam się pogrupować to, że tak powiem, po swojemu. I mamy takich siedem grup. Mamy siedem grup. No właśnie pani Barbara na Instagramie tutaj pyta, a czy on się szybko wchłania, ten olej z drobinkami? Proszę zobaczyć, przed chwilą było mokro, już jest skóra sucha i ma poświatę taką jakby, jakby była tylko mokra. Nie klei mi się, także na spokojnie mogłabym przyłożyć tą rękę gdzieś do papierku i nie odbiłoby mi się to. Także tak, naprawdę szybko się wchłania i nie ma tego, mimo tego, że to jest na bazie olei, to nie ma tego uczucia, że ta skóra jest gdzieś lepka. Także naprawdę szybko się wchłania. Zobaczymy jeszcze po rozmowie, czy on gdzieś właśnie tutaj zrobi się bardziej mokry, jak on będzie pracował. Słuchajcie, przypomnę Wam, znaczy przypomnę, opowiem Wam o tych grupach, jak Wam pogrupowałam te suplementy. I tak, pierwsza grupa, no to jest odchudzanie, czyli mamy siedem produktów na odchudzanie. Ja Wam tutaj wymienię, bo ich jest naprawdę sporo. Mamy prawidłową wagę, mamy spirulinę, mamy makandi, acai berry, piperyna, African Mango, dużo jest tego naprawdę. I Garcinia Cambogia. Akurat ostatni produkt, powiem szczerze Wam, że ja go znam od niedawna. Na większość produktów zniżka jest do pięćdziesięciu procent, także zapraszam do sklepu tych, którzy są w Radomiu. Na tych, którzy są w Radomiu, a jeżeli ktoś jest spoza Radomia, to może zamówić przez internet. Wysyłka jest w gratisie powyżej dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Tutaj jeszcze pani Magdalena Gacek pisze i już właśnie odpisujemy, że zaraz ktoś się do pani odezwie. Słuchajcie, wzięłam tą Garcinę. Garcinia Cambogia. Trudna nazwa. Co jest fajnego, to jest produkt, który ja tak naprawdę znam od niedawna. On, jakby to powiedzieć swoimi słowami, łagodzi nam ten żołądek. Czyli jeżeli jesteśmy przejedzeni, gdzieś mamy często wzdęcia, ten produkt spowoduje, spowoduje to, że będziemy mieli poczucie sytości, natomiast nie będziemy, nie będziemy mieli uczucia tego przejedzenia, tego napełnionego brzucha. Warto spróbować ten produkt. Słuchajcie, wymieniłam Wam siedem. Prawidłowa waga. Prawidłowa waga jest na bazie zielonej kawy i zielonej herbaty. Każdy to zna. Utrzymanie prawidłowej wagi, ona hamuje nam łaknienie, czyli łykając sobie taki suplement, nie mamy ochoty gdzieś sięgać w międzyczasie po jakieś przekąski. Sprawdzone, uwierzcie mi. Co jeszcze mamy tutaj fajnego? Słuchajcie, no spirulina, czyli algi morskie, dużo witamin, D, ma witaminy A, C, D i K. Dodatkowo uwalnia wolne rodniki, także naprawdę fajny detoks dla naszego organizmu. Jeszcze raz Wam wymienię te siedem produktów, czyli prawidłowa waga, spirulina, makandi, acai berry. Myślę, że jagody berry to każdy zna. Łykamy tableteczkę, popijamy wodą, to dwie tabletki są do połknięcia. Ja jeszcze, e, tak, dokładnie. Zalecana porcja dzienna, dwie kapsułki popite, popite odpowiednią ilością wody i ten produkt spowod-, spowoduje to, że zjemy po prostu mniej. On nam wypełnia fajnie żołądek, e, i hamuje, hamuje tak naprawdę chęć jedzenia. Już mówię swoimi słowami. E, jest piperyna, czyli to jest pieprz. E, też reguluje nasze trawienie, wzbogaca tą przemianę materii. Mamy jeszcze mango, no i tą Garcię Cambogia. E, I to jest ta pierwsza grupa, czyli mówiliśmy o odchudzaniu. Kolejna to jest oczyszczanie. Tu będą, słuchajcie, cztery produkty. I ja już ich Wam szukam. Zaczynamy. Redukcja wody. Każdy wie, jak się pozbyć wody z organizmu. To jest na bazie mniszku, czyli mniszek wspomaga nam pracę tych nerek, gdzieś organizm nam się oczyszcza właśnie z tej wody. E, mamy kolejną, słuchajcie, zdrowa wątroba, oczyszczenie i goji berry. Zdrowa wątroba, wiadomo na czym jest ostropes. Każdy zna ostropes. Tutaj tak naprawdę ten suplement pobudzi tą wątrobę do regeneracji, też działa delikatnie, delikatnie, detoksyzująco. Wątroba nam pracuje, Jest regeneracja. Czyli mamy cztery produkty. Redukcja wody, zdrowa wątroba, oczyszczanie. Oczyszczanie jest fajne, słuchajcie, bo jest tutaj zielony jęczmień. On hamuje nam procesy starzenia, tak naprawdę. Gdzieś pobudza ten organizm do fajnej regeneracji. I mamy jeszcze goibery. No to wiadomo, to goibery myślę, że to już jest znane. Zwiększy naszą odporność, reguluje ciśnienie we krwi, także też fajny taki, e, taki suplement. Czyli mamy pierwszą grupę oczyszczanie, druga grupa odchudzanie, e, prawidłowa waga, może tak powiem. E, preparaty wspomagające odchudzanie, mamy oczyszczanie, no i teraz skóra i włosy. I to jest temat, który przewija się tak naprawdę cały czas. Czy to są e, tak naprawdę e, prezentujemy kosmetyki, czy rozmawiacie z Anią, pytacie o te kosmetyki, jak tą skórę nawilżyć od zewnątrz. A teraz Wam powiem, jakie mamy produkty, które wspomogą nawilżenie, regenerację tej skóry od środka. I skóra i włosy. Już Wam szukaj, żeby wymienić wszystkie. Tutaj są trzy produkty. Mamy zdrowa skóra, kolagen, wiadomo, wypełnia zmarszczki, spłyca je, kwas hialuronowy dany, że tak powiem, od zewnątrz, dodatkowo tą skórę nawilża. E, piękne włosy i paznokcie, skrzyp polny, pokrzywa. Myślę, że każda dziewczyna kiedyś stosowała taki produkt, wie, na czym to polega i jak nasz organizm zachowuje się, jak łykamy systematycznie. Systematyka jest tutaj e, naprawdę bardzo ważna. O. Tutaj znowu mamy ten komentarz. Pani, Magda, Pani Magdaleno, dziewczyny, naprawdę nie potrafię na tą chwilę Pani pomóc. Zapraszam do kontaktu na priv. Wszystko zostanie wyjaśnione. Ja sobie jeszcze y, przewrócę, czy były jakieś pytanka, czy na wszystkie Wam odpowiedziałam, bo powiem Wam szczerze, że to jest takie mrużę oczy, bo... O, dobra, tu mamy. Dobra, słuchajcie, mamy wszystko. Jak są jakieś pytania, zadawajcie. Jeżeli, to zapraszamy, <laughs> jeżeli zapraszamy też w środę będzie Ania, także będziemy mogły będziecie mogły też porozmawiać z Anią o wszystkim. Ewentualnie grupa wsparcia, kosmetyczne wsparcie NUTRIDOME. Na czym skończyłam? Skóra i włosy. Czyli mamy zdrowa skóra, mamy yy, włosy i paznokcie i mamy jeszcze celulit stop. Yy, Od środka tak naprawdę oczyszczanie tego organizmu. Tu mamy, słuchajcie, e, mamy ekstrakt z winogrona, jest, usuwa nam te wolne rodniki. Ta skóra, przyjmując te tabletki, dobrze wiemy, że same tabletki aż na tyle nam nie zdziałają, ale rozmawiałyśmy już o tym chyba na poprzednim, czy, czy, czy jeszcze wcześniej na live'ie, jak zrobić, żeby ta skóra była jędrna. Suplementy wspomagają nasz organizm do regeneracji, do Dodają nam witamin, po prostu uzupełniają te witaminy. Natomiast w połączeniu właśnie z kosmetykami ujędrniającymi, z tym wszystkim, co działa na celulit, naprawdę efekty są widoczne. I jeszcze raz powiem to, co przed chwilą mówiłam, systematyka. W każdym łykaniu takich preparatów systematyka, tak naprawdę kładziemy to po śniadanku, łykamy, wybieramy sobie produkty, co nas, które nas interesują i działamy dalej. Słuchajcie, kolejny to jest tak, stres i sen. I to też są fajne produkty. Myślę, że większość z nas, z nas gdzieś mm, kojarzy takie sytuacje, że czujemy się poddenerwowani, nie wiem, nie wiemy czym nawet tak naprawdę. Gdzieś, no teraz troszeczkę jest spokojniejszy czas, bo dużo siedzimy w domu, ale jak już wracamy do normalności, to myślę, że na pełnych obrotach. I ja mam tutaj dla Was spokojną noc. I co tutaj jest? Melisa. Jest tutaj po prostu ekstrakt z melisy, który nas uspokaja, pomaga nam zasnąć. Mamy jeszcze, słuchajcie, ashwagandha. Tak to się wymawia, ashwagandha. I mamy jeszcze Tribulus terres, terrestris, Tribulus terrestris. To jest fajna tabletka, ona dodaje nam energii, ale nie w jakiś taki e, sposób, że czujemy się źle, że gdzieś mamy jakieś, no nie wiem, kołatania serca. Jest to, e, jest to suplement, który dodaje nam energii, ale nie pobudza nas aż nadto. Czyli mamy grupę odchudzanie, mamy grupę oczyszczanie, skóra, włosy, stres i sen. E, I przejdziemy do pamięci. Tak naprawdę, słuchajcie, gdzieś ta pamięć, to nam się kojarzy, że takie tabletki mm, zażywają osoby starsze. Myślę, że każdemu dorosłej, każdej dorosłej osobie taki suplement jest potrzebny. Kojarzycie takie sytuacje, że wychodzimy z domu, torebka, zakładamy buty, ogarniamy dzieci, klucze wsadziłam do kieszeni, gdzie są klucze? Patrzę w drugiej kieszeni, patrzę w torebce, nie mam kluczy. Po prostu zapomniałam, że te klucze wsadziłam do torebki. To jest może śmieszne, ale naprawdę suplementy pomagają, pomagają gdzieś, poprawiają tak naprawdę koordynację naszego mózgu. I ja mam tutaj, poczekajcie, szukam, patrzę jeszcze, ogarniam to komentarze w międzyczasie, obiecuję, że następnym razem będę ogarniała je na bieżąco, bo ja tutaj się rozgadam i mogę coś przeoczyć. O, widzę tutaj. Dobra, o, witamy Natalię, która do nas dołączyła. Dzień dobry, dzień dobry. Happy Lili. Słuchajcie, wracam do tematu, bo ja jak szybko tego nie powiem, to o tym zapomnę.
Na czym stanęliśmy? Nie na odporności. Odporność będzie później, mamy pamięć. Czyli mamy ginseng. Każdy wie, co to jest żeńszeń. Później mamy maka, później mamy, słuchajcie, Paulinia guarana. Fajny produkt, też go wcześniej nie znałam. To jest produkt, produkt, który pomaga w koncentracji, w pracy mózgu i dodaje energii w ten sposób. On ma działanie do sześciu godzin, tak? Czyli no nie mówię, że <laughs> łykając tą tabletkę po prostu zwojujemy świat, ale naprawdę czuć mm, różnicę w organizmie, że jesteśmy gdzieś bardziej skoncentrowani, bardziej się skupiamy, nie rozpraszamy się na pięciu rzeczach, robimy jedną, dwie rzeczy bardzo dobrze. Kobiety nawet i pięć, dobrze o tym wiemy. Czyli mamy, słuchajcie, jeszcze raz Wam powiem, żeńszeń. Żeńszeń to myślę, poczekajcie, bo zgubiłam opakowanie. Żeńszeń to myślę, że każdemu jest znany. To jest fajny suplement, poprawia pracę mózgu, gdzieś mm, redukuje tak samo ten stres, e, uspokaja delikatnie, ale nie zamula. Jest mm, suplementem naprawdę fajnym. Czyli mamy żeńszeń, mamy maka i mamy Paulinia guarana. I słuchajcie, kolejna. Czyli co mieliśmy? Mieliśmy stres i sen, miałyśmy włosy i skórę, miałyśmy mm, odchudzanie e, i co miałyśmy jeszcze? Oczyszczanie. Także te wszystkie produkty są na stronie internetowej naszej i ewentualnie w Radomiu dziś od dwunastej. Przejdziemy do odporności. Słuchajcie, trzy produkty. Patrzę, czy to, bo tutaj mam tak poukładane grupowo. Dobrze, czyli mamy aloes, mamy acerolę. Nie, to nie to, czekajcie. Acerola, acerola mi zginęła. Już Wam mówię. No dobrze, to pojedziemy sobie na tym, e, <laughs> na tym opakowaniu, to jest aloe vera. Dodatkowo, jeszcze tutaj poszukam tego, o, schowało mi się to tam daleko, ale już nie będę. E, mamy jeszcze acerolę e, i Rhodiola rosea, tak to się nazywa. Ja mogę troszeczkę e, przekręcać te nazwy, ale słuchajcie, e, Rhoda, Rhode, Rhodiola rosea. E, o, poczekajcie, bo coś mi tu wyskoczyło. Nie teraz. Dobrze, wracam. Chwilę mnie nie było na Instagramie, coś się tutaj wyświetliło w telefonie, już jestem. Czyli aloes, acerola. Acerolę znamy. znamy. O, duża, duża tak naprawdę dawka witaminy C, czyli odporność też. Um, też witamina C generalnie jest takim, takim suplementem, takim lekiem, witaminą. Jest taką witaminą, która działa na wszystko fajnie. Też możemy pamiętać o jednej rzeczy. Słuchajcie, ja może nie wiem tego ze swojego doświadczenia, ale gdzieś... O, przepraszam, bo mi nosek swędzi. Gdzieś się czyta o tym, rozmawia się o tym. Witamina C najlepiej się wchłania. Wiecie kiedy? Kiedy uprawiamy jakiś sport. Nie muszą być to sporty ekstremalne, ale jeżeli mamy aktywność fizyczną, to witamina C lepiej wchłania się do naszego organizmu. Należy o tym pamiętać. Czyli mamy aloes, acerola e, i ten Rhodiola rosea, to jest arktyczny korzeń. On też Słuchajcie, redukuje uczucie zmęczenia i fajnie wpływa na odporność i też stymuluje organizm do walki z chorobami. To jest właśnie taki suplement, który stymuluje ten organizm, żeby gdzieś jakąś chorobę nam zwalczył. Produkt naprawdę bezpieczny. Ja Wam powiem o aloesie, bo miałam duże przygody z aloesem z tego względu, że mam, teraz już nie, bardzo rzadko, może nie, że teraz już nie, ale gdzieś często zdarzała mi się, zdarzało, zdarzało mi się, że wyskoczyła mi opryszczka. E, <clears throat> teraz jest fajnie, bo aloes jest w tabletkach. Dawno, dawno temu ja jeszcze po prostu go piłam. Jest to produkt, który leczy, wspomaga gojenie ran. Przyjmując go od środka, naprawdę widzimy różnicę. Dodatkowo jeszcze pomaga zwalczać wirusy, czyli trzy produkty. Aloes, słuchajcie, acerola i rosea. Rosea, powiem, arktyczny <laughs> korzeń, bo naprawdę ciężko się to wymawia. I słuchajcie, co jeszcze mamy? Zdrowe stawy. Siła fizyczna, zdrowe stawy. Tak nazywa się produkt, zdrowe stawy. W pewnym wieku też, no nie powiem, że muszą to być starzy ludzie, no gdzieś w moim wieku czasami jest tak, że gdzieś boli nas kolano, albo nie wiem, ćwiczymy, uprawiamy sport, nie możemy tego robić przez dziesięć dwa tygodnie, coś tam nam, nas boli, dostrzyka, czujemy, że jest coś nie tak. Także ten produkt Zdrowe Stawy, on będzie wyglądał tak naprawdę tak samo jak to, także już nie będę go szukać. E, słuchajcie, ma w sobie kadzidłowiec, to nie jest to opakowanie, ale trzymam, <laughs> żeby było lepiej mi mówić. Ma w sobie kadzidłowiec, czyli łagodzi bóle stawowe, też pomaga tym stawom się zregenerować. I słuchajcie, to było na tyle, by było tych suplementów. Ehm, co jeszcze mamy fajnego? Hit cenowy. Brać po dwie sztuki. Melo oczyszczająca pianka z kwiatem z gorzkiej pomarańczy. Dla mnie produkt bomba. Nie dość, że tą skórę oczyszcza, yy, robi już demakijaż. Ja na przykład już kiedyś o tym wspominałam, że tymi płatkami nie bardzo lubię się docierać. Nie powinnam tego robić, że wchodzę pod prysznic i tą buzię gdzieś szoruję, <laughs> ale to robię i szoruję to tą pianką. Usuwa pięknie makijaż, usuwa zanieczyszczenia. Słuchajcie, czasami mam takie małe krostki, zaskórniaki. Nie chcemy tego szorować jakimiś takimi peelingami, bo to jeszcze bardziej nam się rozniesie. Jakieś peelingi enzymatyczne stosujemy. Ta pianka naprawdę to jest dziesięć w jednym. Możemy ją zostawić delikatnie na dłużej na buzi, już delikatnie zrobi nam się ten peeling enzymatyczny, ale przy stosowaniu, przy stosowaniu jej codziennie koloryt skóry się poprawi, będzie, słuchajcie, nie będzie, będzie mniej przebarwień, skóra będzie oczyszczona, nawet jak fajnie sobie ją oczyścimy i gdzieś później bierzemy tonikiem. Pamiętamy o tym, żeby tą buzię stonizować, nie, nie zapominamy o tym. Ewentualnie psikamy sobie po prostu jakimś hydrolatem. Do tego jest Firma Melo to tak naprawdę, powiem szczerze, jedna z moich ulubionych, jeżeli chodzi o, o tą piankę. Ja tą piankę uwielbiam. Ona teraz jest minus pięćdziesiąt, czyli było czterdzieści dziewięć, jest dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt. Ja ją używam w połączeniu z hydrolatem właśnie z pomarańczy. Eee, psikam sobie dość intensywnie na buzię. Pojemność tego hydrolatu też jest, słuchajcie, duża. To jest sto pięćdziesiąt mililitrów. Fajnie nam się aplikuje. Nie robi nam tego psik, psik, że musimy zamykać oczy. Spryskujemy po tej piance, mamy buzię oczyszczoną, już mamy hydrolat, ewentualnie tonik, który naprawdę jest bardzo konieczny. Fajne jest to, że obydwa produkty są naprawdę bardzo wydajne. Odłożę tutaj. To jeszcze raz może przypomniemy. Odżywka Relash, mamy rzęski, trzydzieści dni smarujemy, potem koniecznie powtarzamy to dwa trzy razy w tygodniu, żeby efekt się utrzymał. Uwierzcie mi, jeżeli tego nie zrobimy, to po prostu te rzęski szybko, szybko wrócą do normalności. E, rozświetlający balsam, nie z drobinkami. Teraz możemy zobaczyć, tam pani pytała, cały czas ta, ta skóra ma efekt mokrej skóry, a ja nie czuję, żebym miała coś na łapce. Czyli wchłonął mi się, czuję, że skóra jest nawilżona, ale śmiało mogłabym zacząć coś pisać długopisem po kartce, nic by się z tym nie zadziało. Czyli jeszcze raz, odżyweczka, balsam, słuchajcie, pełno suplementów. Zapraszam Was na naszą stronę internetową, jeżeli czegoś chcecie dowiedzieć się więcej albo czegoś nie zdążyłam dopowiedzieć. No i oczywiście pianka Melo Melo, Melo czterdzieści dziewięć dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt, naprawdę warto ją mieć. Wymieniłam Wam chyba wszystko. No myślę, że akurat fajny czas, bo niedługo święta, także gdzieś pofolgujemy z tym jedzonkiem i być może <laughs> zachęci nas to do tego, żeby zrobić sobie taki nowy rok, czyli zaczynamy od niedzieli nasze nowe postanowienia noworoczne. Kobiety wiedzą, o co chodzi. A ja co, żegnam się z Wami powoli. Widzimy się po świętach, ale nie w poniedziałek. Widzimy się we wtorek, ta sama godzinka, czyli to będzie szóstego kwietnia. Ja Was zapraszam w środę do Ani. No i do tych naszych grup. Naprawdę warto dołączyć, tam będziemy sobie, jeżeli będziecie miały jakieś pytania, możecie podejrzeć też inne dziewczyny. Tak, pani Monika Urbanek właśnie pisze na <laughs> Facebooku, że pianka jest rewelacyjna. Ze mnie trochę się śmieją z tej pianki, bo dla mnie to jest sztos naprawdę, który używam od roku. I jest naprawdę wydajna. Musicie, spróbujcie, naprawdę spróbujcie, podzielcie się opinią, ale myślę, że to będą same opinie pozytywne. Ja szczerze nawet myję nią oczy i nic mnie nie szczypie. Słuchajcie, jest naprawdę, mimo tego, że to jest gdzieś gorzka pomarańcza, mogłoby nam się kojarzyć to z czymś, co nas by mogło szczypać, ale nie, jest naprawdę delikatna. Przewinę sobie jeszcze um, Wiesz co, o tutaj pani Barbara pisała, o właśnie bym przeoczyła, które tabletki mi polecasz, bo mam problem ze wzdęciami. Ja tutaj wymieniłam ten produkt, ja go odnajdę jeszcze. On tak dziwnie się nazywał, Garcia Cambogia. No już tutaj coś pokićkałam, ale mam go. Garcia Cambogia, pani Barbara, pani Barbara Smoli. Garcia Cambogia, produkt, który niweluje te wzdęcia, uspokaja nam ten brzuch, a dodatkowo daje poczucie sytości. Także dwa w jednym. E, jeszcze raz powtórzę nazwę, to jest Garcinia Cambogia. Także to Pani naprawdę polecam, uspokoi brzuch, łykamy regularnie i będziemy widziały te efekty. Nie łykamy wtedy, kiedy źle się czujemy, tylko łykamy to systematycznie, dlatego że jest to nie lek, a suplement diety. Słuchajcie, jeszcze przewinę te pytania, żeby... Pani Stanisławo, witam. Przepraszam, że tak późno, ale mówię, że nie potrafię działać na trzy. Słuchajcie, jak jakieś pytania, piszcie komentarze, odpowiemy. Ja życzę Wam jeszcze raz wesołych świąt. Odsyłam do strony internetowej albo do sklepu w Radomiu. Dzisiaj od godziny dwunastej jesteśmy otwarci, także możemy sobie zrobić zakupy śmiało. I jeszcze zobaczę. No i dobrze, mamy wszystko. Jesteśmy w kontakcie. Widzimy się we wtorek po świętach, też godzina dziesiąta i będziemy sobie dalej rozmawiać. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się, wesołych świąt jeszcze raz.
NUTRIDOM.